Cześć, mamy rok 2021, a za mną stoi Range Rover Evoque. Zapytacie się, co tu można jeszcze drożyć? Przecież druga generacja ujrzała światło dzienne w 2018 roku. Samochód na naszym kanale w teście już był, a żadnych zmian nie widać. Owszem, z zewnątrz ich nie widać. Gdzie zatem są? Zapraszam na film.
Pierwsza generacja tego modelu pojawiła się w 2011 roku, czyli 3 lata po pokazaniu światu konceptu LRX. Samochód dobrze się prezentował, był chętnie kupowany i zdobył kilka nagród.
Druga generacja bardzo przypomina model Velar. Samochód ma modne i masywne linie. Jedyne zastrzeżenia związane z wyglądem mam do tyłu tego auta.
Pierwsza generacja po prostu bardziej mi się podobała. To oczywiście rzecz gustu, ale mam wrażenie, że obecny projekt mocno zwęża optycznie ten samochód. Podobny zabieg można zobaczyć w Velarze. Bardziej boli mnie jednak to, że to kolejny model, w którym mamy kratki imitujące końcówki układu wydechowego, a ten znajduje się pod zderzakiem.
Szkoda też, że przy okazji drugiej generacji zrezygnowano z trzydrzwiowego nadwozia. To niestety powszechne zjawisko wśród producentów, kiedy to praktyczność auta wygrywa z jego wyglądem.
Jadę w tej chwili najmocniejszym dieslem, jaki jest aktualnie oferowany i nie jest to niestety jednostka 240-konna, tak jak miało to miejsce do niedawna. W tej chwili najmocniejszy silnik wysokoprężny ma 204 konie mechaniczne. W najnowszym wcieleniu tego modelu mamy sporo zmian pod maską. Prócz wspomnianego silnika jest jeszcze jednostka wysokoprężna o mocy 163 koni. Jeśli ktoś woli tankować benzynę, będzie mieć większy wybór. Najsłabszy silnik ma 160 koni z pojemności 1,5, a dalej są już dwulitrówki o mocy 200, 249 i 300 koni mechanicznych. Wszystkie te jednostki wyposażone są w układ miękkiej hybrydy, ale nie zabrakło też zwykłej typu plug-in o mocy 309 koni.
Po takim silniku, który jest jeszcze połączony z dziewięciobiegową skrzynią biegów, spodziewałbym się lepszych wartości zużycia paliwa. W mieście ciężko jest zejść poniżej 10 litrów. Jeżeli będziemy jechać autostradą lub drogą ekspresową, to możemy się spodziewać wyniku 8-9 litrów. Dopiero kiedy będziemy spokojnie jeździć drogą podmiejską, zejdziemy do 6-6,5 litra. Ten silnik dobrze radzi sobie z masą tego samochodu. 8,5 sekundy do setki to może nie jest jakiś rekord, ale czuć, że te 450 Nm maksymalnego momentu obrotowego pcha ten samochód do przodu z dużą łatwością i gracją. Ten samochód zatankowany do pełna wraz z najedzonym kierowcą może ważyć nawet 2 tony i tę masę czuć, natomiast zawieszenie dobrze sobie z nią radzi, to nie jest żaden dyskomfort, ale z drugiej strony też ten samochód nie jest zestrojony do szybkiej jazdy w ciasnych zakrętach. Zawieszenie jest raczej sztywne, niemniej to nie odbiera komfortu z jazdy, to nie jest sztywność, która jest uciążliwa.
Mamy tryby jazdy, jest to tryb eko i tryb komfortowy, natomiast praca układu zawieszenia pomiędzy tymi trybami się nie zmienia. Jedyne co, to zmienia się reakcja samochodu na dodawanie gazu i skrzynia zmienia biegi przy trochę innych obrotach. Także to są jedyne różnice. Natomiast reszta trybów jazdy jest związana z przemieszczaniem się w terenie. Kiedy nie będziemy samochodu wkręcać na jakieś wysokie obroty, to w zasadzie nie będziemy mieli pojęcia, że jedziemy samochodem z silnikiem diesla. To jest bardzo miłe dla ucha. Natomiast no, nie wszystko dla tego ucha jest miłe. Mam małe zastrzeżenia co do wyciszenia tego samochodu i to w zasadzie bez względu na prędkość, bo odnoszę wrażenie, że trochę za dużo dźwięków wpada z zewnątrz. To tak jakbyśmy mieli lekko uchyloną szybę. Sądzę, że w aucie tej klasy takie zjawisko nie powinno mieć miejsca. Kolejna rzecz to dziwne dźwięki i trzaski. Jeżeli będziemy złośliwie szarpać za niektóre plastiki, to oczywiście usłyszymy dodatkowe odgłosy, natomiast no, podczas jazdy nikt tego nie robi. Natomiast kiedy zjedziemy na lekko nierówną drogę, to również zaczyna się to odzywać.
W środku największą widoczną zmianą jest nowa kierownica. Uważam, że wygląda lepiej, ale troszkę gorzej korzysta się z przycisków, które są na niej umieszczone. Ponadto mamy nowy system multimedialny, który działa sprawniej i ładniej wygląda. Można go personalizować, rozmieszczając elementy menu według naszego uznania, ale szkoda, że nie można wgrać na przykład własnej tapety. Bardzo podoba mi się opcja pochylania górnego ekranu i możliwość wkomponowania go w płaszczyznę deski rozdzielczej. Do dyspozycji pasażera i kierowcy jest troszkę schowków. Jeden z nich jest pod konsolą centralną. Przed pasażerem standardowo oczywiście też. Sporo tam zmieścimy. Pod podłokietnikiem również sporo się zmieści. Ponadto mamy tam też porty USB. Samochód oferuje sporo miejsca, ale podróż zawodników koszykówki pozostawiałaby trochę do życzenia w kwestii komfortu. Bagażnik ma 472 litry pojemności. Cennik tego modelu rozpoczyna kwota 196 tysięcy złotych. Wybierając mocny silnik i bogatą wersję wyposażenia, bez problemu przekroczymy 300 tysięcy. Podsumowując, Range Rover Evoque to zgrabny samochód, który zdecydowanie dobrze czuje się w mieście. Łatwo nim zaparkujemy, sporo do niego zmieścimy, a po dłuższej jeździe nie będziemy zmęczeni. Ale czyż nie tak mogłoby brzmieć podsumowanie każdego konkurencyjnego modelu? Osobiście uważam, że wyższość Baby Velara polega na klasycznym, eleganckim wnętrzu, na spójności, do której Land Rover nas już przyzwyczaił. Brytyjski luksus oczywiście trochę kosztuje, ale ten producent nigdy nie walczył o klienta ceną. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym samochodzie. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Dzięki za jego obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych.